Cześć, to Zuza. Nawilżenie skóry twarzy to obok odpowiedniego oczyszczania najważniejszy element codziennej pielęgnacji. Szczególnej uwagi wymaga cera sucha, wrażliwa i zmęczona. Rozwiązaniem dla osób zmagających się z tymi problemami jest krem do twarzy na dzień NUTRIDOME. To kosmetyk, który zapewni doskonałe nawilżenie i regenerację, a przy tym sprawdzi się jako baza pod makijaż i ma bardzo ładny, delikatny zapach. W swoim składzie zawiera starannie dobrane składniki odżywcze. Olejek makadamia wygładza i nawilża skórę, sprawia, że cera wygląda na wypoczętą. Kozie mleko działa antybakteryjnie i przeciwzapalnie. Olejek arganowy widocznie ujędrnia skórę, a wyciąg z aloesu zapewni cerze matowe wykończenie. Krem ma lekką konsystencję, szybko się wchłania i nie pozostawia tłustego filmu. Całość została zamknięta w estetycznym szklanym słoiczku z białą, minimalistyczną etykietą.